W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze, dziękuję Ci za ten czas, gdy mogę przyjść do Ciebie i choć na chwilkę zapomnieć o moich problemach. Z Tobą zawsze czuję się lepiej. Cała napełniam się nadzieją, niezależnie od okoliczności. Przyjmij moją wdzięczność za wszystkie Twoje łaski dla mnie. Panie, nie poddam się, bo Ty jesteś przy mnie. Ty wiesz, że ostatnio napotykam wiele przeszkód. Wieloma sprawami się martwię, ale wiem, że żaden mój kłopot nie jest większy od Twojej miłości dla mnie. Wierzę całym sercem w Ciebie, kochającego i miłosiernego Ojca, który nigdy by mnie nie skrzywdził. Ufam, że cokolwiek się zdarzy, będzie to potrzebne mojej duszy, a Ty pomożesz mi we wszystkich trudach. Boże, proszę, wejrzyj w moje serce i mój umysł. Pomóż mi w tej życiowej walce, którą toczę od pewnego czasu. Niech Duch Święty doda mi siły i potrzebnego męstwa. Niech naprowadza mnie na dobre rozwiązania. Pomaga odnaleźć odpowiedzi. Wszystko, co dzieje się teraz w moim życiu, zawierzam Tobie, błagając o Twoje błogosławieństwo. Z nim wszystko się ułoży. Panie, przepraszam, jeśli czasami dopadało mnie zwątpienie, gdy grzeszyłam brakiem wiary, pesymizmem i pogrążaniem się w destrukcyjnych myślach. Od dziś pragnę z tym skończyć i już zawsze być blisko Ciebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!